No i sieje pszenżyto. Troszkę mokrawo. Ładnie się uprawia. Ale to jest chujnia. Zakopałem się. Wtopa. Ja mówię, a zacznę sobie siać i będę coś po trochę nagrywał. Ale kłóciliśmy się w domu, żebym tu nie przyjeżdżał. A się uparli, że jedź. Jest sucho. Sucho jest 5 cm na wierzchu. A pod spodem jest dalej to bagno, które było. Ale jak zwykle nie chcą mnie słuchać. Zobaczcie. No jak to wygląda? Co najmniej źle. Będzie musiał mnie tutaj na bok wyciągnąć. A ten tu nie wejdzie.
Wejdzie?
A, no wejdzie.
No?
Ej.
Dobra, poszedł, łatwo dość. No, na szczęście gładko poszło to wyciąganie, bo dobrze, że jak tylko usiadłem, to przestałem boksować, cofać, kombinować, bo to najgorsze, bo wtedy się tylko zapierdyla bardziej, zaraz by się wysiewki całe zakleiły szajsem i już przerabiałem to w tym roku. Jest godzinka w plecy, czy tam powiedzmy 40 minut. Ale nie spodziewałem się, że tam siądzie, bo <laughs> wyglądało na sucho, a pod spodem jednak nie.
Dobra. Stało się, to się stało. Trudno. Trzeba to siać, bo to nie ma czasu dzisiaj wieczorem. Muszę być w domu. Mam spotkanie. Dobrze, że chłopaki się szybko zebrali. Akurat był traktor odczepiony, tam była jakaś tam przyczepka. Malutka przyczepiona, to moment ją odczepili i przyjechali. Nie było żadnego agregatu tam ani nic. Wszystko jest dobra. Ale razi słońce. Ostre. No, także można siać. Tam jeszcze jedno takie miejsce mam do ominięcia, ale to z daleka od niego. No tak jak tutaj, no to po wierzchu to ładnie to obeschło. No tylko mówię, że tam gdzie to bagno, no to pod spodem oczywiście dalej jest. No trochę za wcześnie, no kłóciłem się w domu właśnie, żeby dzisiaj nie jechać. Tym bardziej, że zapowiadają teraz calusieńki tydzień pogody, a ja potrzebuję maksymalnie 4 dni siania. I to tak na spokojnie, po parę hektarków dziennie. Popołudniami. Nie mówię, że całych od rana do wieczora. Także to się wsiało. No ale dobra, chcą dzisiaj, to niech będzie dzisiaj. Udało się szczęśliwie skończyć. Więcej już się nie utopiłem. Składam się. Jadę do domu. O, nie będę ci już więcej nawijał. Po prostu będzie tylko film tak jakby z samej wtopy. To siemano.